Dobry wieczór Państwu. U nas dalej sypie. <clears throat> No, rano będą dość po po poważne chyba zaspy. No, ale cały czas odśnieżają, także nie będzie tak źle. No to nasze świeczki adwentowe. I, i co dalej? No i dalej to jak zwykle pani redaktor, która coś nagryzmoliła.
Siema.
Chodź Hektor, chodź, hop, hop. Piesek poszedł na balkon. A my teraz tutaj sobie posiedzimy chwilę.
Dzisiejszy tytuł to Szczepionego Pan Bóg strzeże.
Szczy, szczypie. <laughs>
Jak zobaczę szkło kontaktowe w telewizji Trwam, to się nawrócę. Pozwólcie, że tymczasem kolejny tekst nieco w żart obrócę. Pan premier chodzi po Unii jak ksiądz po kolędzie. Cicho wszędzie, smutno wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Spróbujmy chociaż na jeden weekend pokazać, że państwo działa i nie przymyka oczu. To maile polskich polityków, by Polak bezpiecznie się poczuł. Panie Dworczyk, co tam słychać w eleganckim świecie? Co na skrzynce mailowej? Dlaczego nadal nie reagujecie? Zróbcie coś w sprawie covidowej. W ostatniej drodze na cmentarz coraz częściej szpital to tylko przystanek. Omikron straszy i trzeba się go bać. Ilu chorych jeszcze ujrzy jutro ranek? W pierwszej fali zamykano lasy, a teraz pełna swoboda. Wirus zapewne jest w odwrocie, sprzyja temu pogoda. Nadchodzi wielka fala i zamiast napełniać worki piaskiem, kupują worki na zwłoki, mówi profesor Grzesiowski. Zamiast doktora Grzesiowskiego rząd woli słuchać Kowalskiego i Siarkowskiej. Gdy nagle w wyniku katastrofy zginie pięćset osób, rząd ogłosi żałobę narodową. Gdy zaraza kasuje dziennie życie pół tysiąca ludzi, to są to tylko suche dane wypełniające tabelę covidową. COVID wykopał te mogiły, odbierzcie mu wreszcie łopatę. Zostaną polskie sieroty, zabrano im mamę i tatę. Rząd poprawia życie Polakom, nieźle się ostatnio, nieźle ostatnio nabroił. Inflacja urosła jak topola, przy dystrybutorze krócej się stoi. Pada śnieg, podana pora na narty. Złoty długopis został przyznany. Duda podpisał ustawę andrzejkową o ochronie granic przed dziennikarzami. Kaczor na to wszystko w dupie. Tym, co za dużo widzą, oczy z oczodołów chętnie wyłupie. W czwartej R P musisz być z władzą. Kto nie jest z PiSem, tego wsadzą. Sytuacja się poprawia jak choremu po rycynie. Rząd jak zwykle nic nie robi, a czas nieubłagalnie płynie.
Prezes Nielot taktem też nie grzeszy. Wspomniał coś ostatnio o kształtowaniu się czwartej Rzeszy. Za Angelą Merkel jeszcze zapłaczecie. Zakneblujcie kaczora, bo głupoty plecie. Za mało mądre wypowiedzi przy prezydencie nie zaznacie nudy. Należy się złoty mikrofon dla Andrzeja Dudy. Brawo dla pani prezydentowej. Wszędzie cię pełno, Agato. Małżonek nie ma genu sprzeciwu, więc nie reaguje na to. Polska. Kraj muzyki Chopina oraz disco polo. Kraj fanów, ale i kiboli. Tu ludzie mówią, odszczepcie się. Umieranie nie boli. Chopina słychać dopiero na pogrzebie. Słuchali głupoli, a teraz są w niebie. Przy marszu pogrzebowym łza się w oku kręci. Szczepionek jest dużo, lecz za mało chęci. Zapach czosnku testem na COVID. Dystans gwarantuje. Rząd kliknie palcem Lichockiej, nie otwierając ust. Czosnek zacnie dezynfekuje. Zorganizujcie szybko akcję Czosnek Plus. Ja mam nową wersję przysłowia. Właśnie nadeszła pora. Czosnek z rana, drink z wieczora. I nie potrzeba doktora.
O, Mikołaj do nas przyszedł.
Szczepionego Pan Bóg strzeże. Odszczepieńcom polecam pacierze.
Amen. No co zrobić?
Tym miłym akcentem żegnam się z wami.
I życzymy miłego wieczoru.
Mniemam, że czosnku wam nie brakuje, tudzież i ognistej wody.
Aha, i tak trzymać. Dobranoc.
Aha, dobranoc.